Obietnice, kłamstwa i nauka na własnych błędach, czyli droga Mateusza do prawdziwego sukcesu w sprzedaży. Kiedy wchodzisz na ścieżkę kariery handlowca, pełen marzeń i nadziei, nie zawsze trafiasz na to, czego się spodziewasz. Opowiem Ci historię. Mateusz, młody entuzjasta sprzedaży, miał okazję poznać prawdziwe oblicze rynku pracy. Niektóre firmy obiecują złote góry, a potem nie potrafią dotrzymać słowa. To jednak nie koniec historii. Jego doświadczenia pokazują nam, jak nauka na własnych błędach może prowadzić do prawdziwego sukcesu. Najpierw było obiecujące ogłoszenie, prowizja trzydzieści procent i szanse na osiągnięcie trzydziestoprocentowej skuteczności sprzedaży. Ale rzeczywistość była zupełnie inna. Mateusz odkrył, że skuteczność sprzedaży wynosiła zaledwie cztery i pół procent, czyli znacznie poniżej średniej. To było ogromne rozczarowanie. Brak wsparcia, niekompetentny przełożony i brak uczciwości doprowadziły do poczucia zniechęcenia. Ale Mateusz nie poddawał się. Wybrał naukę na własnych błędach, by uniknąć takich sytuacji w przyszłości. Teraz stawia na firmę, która oferuje profesjonalne szkolenie, jasne standardy pracy i prawdziwe wsparcie. Odkrył, że prawdziwy sukces to nie tylko wyniki, ale także satysfakcja i rozwój osobisty. Niech to będzie nauka dla nas wszystkich. W życiu zawodowym możemy trafić na różne sytuacje, ale kluczowe jest traktowanie ich jako szansy do nauki i rozwoju. Nie dajmy się zwieść obietnicom, które nie mają pokrycia w rzeczywistości. Dążmy do pracy w firmach, które wspierają nasz rozwój, zapewniając odpowiednie szkolenie i standardy pracy. Pamiętajmy, że prawdziwy sukces handlowca zależy nie tylko od wyników sprzedażowych, ale także od etyki i uczciwości w biznesie. Szanujmy naszych klientów i szukajmy długofalowych relacji opartych na zaufaniu. Dzieląc się tym przesłaniem, robię to, aby zainspirować innych handlowców i menadżerów. Podzielcie się również swoimi historiami i doświadczeniami z rynku pracy. Razem możemy zbudować społeczność opartą na współpracy, wzajemnym wsparciu i rozwoju. Pamiętajmy, że droga do prawdziwego sukcesu handlowca nie zawsze jest łatwa, ale warto się nie poddawać. Wykorzystujmy nasze doświadczenia, by wciąż się rozwijać i osiągać coraz większe cele. Ja nazywam się Maciej Kozubik, jestem trenerem biznesu i zapraszam Cię do obserwowania, polubienia i udostępniania tego nagrania innym. Cześć!